¡Qué Na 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 Wieczorem ogarniętym moją ciszą Oni nie słyszą, a ja tak jak w trasie Te proste dźwięki mnie kuszą. Nad ze mną chmury wiszą Wszystko jest takie łatwe i paradoksalne a Zadowolony niosę radość dzisiaj wszędzie Znowu się uśmiecham, wiem, że wszystko dobrze będzie Zagubiony w tłumie, chcąc odnaleźć się w tym pędzie Buduję swoje życie na miłości w fundamencie te chwile są z nami i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami, z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile są z nami i nigdy nie zabierze nam już ich nikt. Nie zabierze ich.

Oni patrzą, lecz nie widzą, z twojej radości szczydzą Przychodzą, kiedy są w potrzebie. Cisza w mnie zapada smrok, a ja nadal w nią wsłuchuję się. Sercem swoim rytmem mocno upewnia mnie, że warto wierzyć w ludzi. Pamiętaj o tym, że nadzieja karmi, a nie tu.